Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek serii Testujemy. Dzisiaj na naszych ekranach gra Luck and Loot. Moi drodzy, jest to gra, którą swoją premierę miała 1 sierpnia 2025. Jest ta gra do kupienia już na Steamie, możecie sobie też ją przetestować, bo jest wersja demonstracyjna do pobrania. I tutaj, jeżeli chodzi o cenę tej gry, to aktualnie jest na promce minus 20% i kosztuje 16 zł, więc wydaje mi się, że cena całkiem niewysoka, akceptowalna. Jeżeli chodzi o dotychczasowe recenzje, nie mieliśmy ich jakoś super dużo, bo gra jest w miarę świeża, ale na te 70 dotychczasowych recenzji na Steamie 90% z nich jest pozytywna, także bardzo, bardzo fajnie. I moi drodzy, jeszcze opisik. Luck and Loot to brutalny roguelike z budowaniem kości. Twórz potężne kości, zbieraj relikty, walcz w turowym systemie i eksploruj proceduralne lochy. Każda walka to test przetrwania, tylko spryt i strategia dadzą ci szansę na zwycięstwo. Bardzo interesuje mnie to budowanie kości, o co tutaj chodzi, także zobaczymy. No i jest to Dungeon Crawler, Roguelite, PvE, zręcznościówka, takie podstawowe tagi na Steamie. Tutaj podobne tytuły, które mi tutaj podpowiada, to Balatro i Darkest Dungeon, także zaraz zobaczymy, czy faktycznie tak jest i czy gra <clears throat> jest warta chociażby tych 16 zł. Także ja odpalam nową grę, wybieramy bohatera. Jak widzicie, gra jest taka dosyć pixel artowa, natomiast tutaj jeszcze była możliwość zrobienia sobie takiej grafiki. Zobaczcie, jak na takim starym monitorze CRT. Nie wiem, czy ta zmiana będzie u was widoczna, mam nadzieję, że tak. Ja z tej grafiki zrezygnowałem, bo aż na takim efekcie mi nie zależy, ale jak widzimy, tutaj też mamy do wyboru różnego rodzaju paletę kolorów. Ja wybrałem kinową. No i tutaj zobaczymy, jak to dalej wygląda. Wybieramy bohatera, jest to Tirnaya, wojownik, rekord 0. Jak widzicie, nie grałem w tą grę jeszcze w ogóle. Tu w lewo nikt. Tutaj reszta jest poblokowana i mówiąc reszta, mam na myśli tych dwóch zbirów. Natomiast tutaj co? Tutaj mamy jakieś rankingi, tutaj mamy jakieś nagrody. Jak widzicie, u mnie jest na razie nic. Poziom trudności. Odblokuj modyfikatory poprzez ukończenie rozgrywki wybranym bohaterem. Także najpierw musimy pograć, żeby coś tutaj poodblokowywać. Także wyruszamy na bój Tirnają. I tutaj widzę, że Wszyscy chyba tym Tirnajem grają, dobrze? Nie, aha, okej. Sorry. Czyli tutaj każda postać ma swój ranking. Myślałem, że wszyscy grają jednym, ale po prostu jak zmieniamy, to widzicie, że i ranking się zmienia. Także ranking jest przypisany do bohatera. Okej, rozpocznijmy rozgrywkę. Mam nadzieję, że będzie na start jakiś samouczek. Gra jest po polsku, także spoko. Szepty brzmią, jakby prosiły o pomoc. Okej, ja na razie sobie tutaj klikam. Nic tutaj nie muszę za bardzo robić. Jest to turówka, tak jak było napisane, więc nie musimy tutaj też nie wiadomo jak bardzo martwić się, że ta walka się potoczy nagle bez nas. Na początku każdej tury przeciwnicy rzucają pierwsi, odkrywając swoje zamiary. Następnie rzucasz kością i używasz ponownych rzutów, aby zoptymalizować swoją strategię. Zablokuj kości, aby zapobiec ich przerzuceniu. Kliknij prawym przyciskiem myszy na kość bohatera lub wroga, aby zobaczyć szczegóły. Możesz cofnąć swoją turę raz na walkę. Ok. Czyli co? Dalej. I rozpocznij. Dobra, przeciwnik tutaj robi... Co on tu robi? Zamaszyste cięcie. Zadaj 5 obrażeń, nałóż krwawienie, rzadkość zwykły, zadaj obrażenia okresowe. <clears throat> Natomiast jak tutaj sobie kliknąłem, to mamy chyba wszystkie takie jakby umiejętności tego pajączka. No i co my tu mamy? Mamy miecz po prostu. Mamy złamanie. Mamy tarcza. I mamy pusty rzut. Mogę sobie co? Wybrać na przykład ten miecz, tak? <clears throat> Celem tej umiejętności... A, okej, miecz na pajączka. Okej, czyli ja pierwszy się ruszam. Mogę jeszcze się ruszać? Mam jakąś tutaj ograniczoną ilość czegoś? Nie mam. No to robię dalej to. Dobra, i pancerz. I teraz ruszył się pajączek. I ja znowu rzuciłem kością. I co my tu mamy? Pajączek robi nic. Umiejętności nakładają efekty statusu, niektóre działają natychmiast, inne wraz z upływem czasu. Wszystkie efekty zmniejszają się o 1 na koniec każdej rundy. Aby zobaczyć szczegóły, kliknij na bohatera lub wroga z nałożonym efektem i najedź na niego kursorem. Ok, tutaj jak widzimy, chyba nie ma żadnego efektu.
Okej. Mamy tutaj pusty, pusty rzut. Mogę szybkie dźgnięcie zrobić i pusty rzut. Ciekawe, czego same puste rzuty. <clears throat> Ale jest tutaj, zobaczcie, jakaś umiejętność ostateczna gotowa. Zadaj 3 obrażenia i ułożymy wszystkich wrogów. Dostępne co 4 pokoi. Liczy się jako atak. Jakoś dziwnie to jest przetłumaczone. Ale używam tego i używam tego. Okej, pajączek wybrał ugryzienie, a ja go po prostu zabijam mieczem. Mamy łup. Idziemy dalej. Teraz mamy mysz, <clears throat> przepraszam, szczur i grzyb. I co? Rozpoczynamy walkę. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. Właściwie chyba nie wiem, czy tutaj jest coś więcej do wytłumaczenia, ewentualnie do zaprezentowania. Możemy sobie tutaj, jak widzicie, ten samouczek jeszcze zobaczyć. Walka, statusy. Zmęczenie. Jeśli bitwa przeciąga się powyżej 8 rund, zaczyna na ciebie działać zmęczenie. Od tego momentu każda tura na początku rundy nakłada inny negatywny efekt. Tutaj chodzi o to, żeby nie przedłużać jakoś tam na chama. Konfiguracja. Poza walką możesz modyfikować swoje kości bojowe. Każda kość ma określoną pojemność, a całkowity koszt umiejętności na kości nie może przekroczyć tego limitu. Okej. Czyli tutaj, jak widzicie, to jest właśnie to, jak ja tutaj klikałem na tego pająka i tam były właśnie pokazane te jego kości bojowe. Umiejętności ze znacznikiem ulepszenia są silniejszymi wersjami oferującymi potężne efekty. Cechy. Zdobywaj doświadczenie kości, używając umiejętności i przeciągając je na ikonę gwiazdy. Gdy kość awansuje, możesz wybrać jedną z potężnych cech, aby wzmocnić swoje umiejętności lub wpłynąć na swoje szczęście. Klątwa, klątwy, specjalne umiejętności, szkodzące efekty, wydarzenia. O, patrzcie, wydarzenia. Podczas swojej przygody napotkasz różne zdarzenia, które wymagają ostrożnych decyzji. Niektóre wybory mogą przynieść wielkie nagrody, podczas gdy inne mogą mieć śmiertelne konsekwencje. Skarby jeszcze są. Skarby zawierają cenne relikty. Użyj przycisków lewo i prawo, aby odgadnąć kombinację. Nieudana próba niszczy wytrych i zmusza cię do rozpoczęcia od nowa. A, nawet tutaj będą jakieś skrzynie do otworzenia.
Są też kupcy, podróżujący handlarz sprzedający za złoto umiejętności i relikty. Asortyment się zmienia, więc zaglądaj do niego często. Umiejętności kości mają zaokrągloną białą ramkę i modyfikują twoje kości. Przedmioty bez tej ramki zapewniają stały efekt. Dobra, zobaczmy szybko, co tu jeszcze mamy. Obelisk, loch. A i koniec, ok. Obelisk. Zmierz się z cichą wolą starych bogów. Masz 3 tury, aby go zniszczyć. Nie możesz uciec, dopóki odliczanie się nie skończy. Lochy. Każdy loch jest pełny zagrożeń, trudnych wyborów. Od ciebie zależy, czy podejmiesz ryzykowną ścieżkę dla większych nagród, czy będziesz grać bezpiecznie, aby przetrwać. No i my jesteśmy aktualnie właśnie chyba w takim właśnie lochu. Jesteśmy na jego tutaj drugim etapie i tutaj mamy tak: przeciwnik, przeciwnik, niewiadoma, skarb, przeciwnik, handlarz i boss na samym końcu. Spróbujmy do tego bossa dojść. Ja sobie zwiększyłem tutaj prędkość gry na 4 razy. Zobaczmy, tutaj oni mają, zobaczcie, takie kości bojowe, ugryzienie, pazury, złamanie. Tutaj mamy też grzyb, może pazurami coś tu robi, to jest ciekawostka. Natomiast ja mam bardzo dużo życia w stosunku do nich. Najpierw wyeliminujemy sobie tego grzybka, bo on ma, zobaczcie, 4 pancerza i 6 życia, więc tak naprawdę ma wszystkiego 10. Więc ja sobie tutaj na niego zarzucę wszystko. Oni mnie tu trochę ubiją. Szpada, zadaj, tak okej, rzadkie to jest. Mniejsze leczenie też mamy, dobra. No to tak, szpadą dobijamy tutaj tego miśka. Leczymy się, pancerzyk. Szybkie dźgnięcie. Szybkie dźgnięcie ponownie i mieczem dobijanka. Łupy. I idziemy dalej. Mam tylko 22 życia, ale myślę, że damy radę. Wydarzenia to wszystko już sobie czytaliśmy. Zniszczony powóz leży porzucony. Jego rozrzucona zawartość obiecuje skarb lub ukryte niebezpieczeństwo. 50% szansy na znalezienie plus 5 złota. Odejdź od wydarzenia bez żadnego efektu. Czy plus 5 złota jest mi aż tak bardzo potrzebne? Wydaje mi się, że chyba nie. Idźmy dalej. Mamy skarb, słuchajcie. Tutaj już czytaliśmy, że trzeba przyciskami złamać tą kombinację. Mamy tylko 3 wytrychy. Więc zobaczmy. Ja daję najpierw w lewo. Znowu dam w lewo. Ok, raz w lewo, raz w prawo i dwa w prawo. Tak jest. Lewo, prawo, prawo. Znalazłem kiełbasę. Ok. Znalazłem amulet.
I znalazłem 3 losowe umiejętności. Ok. A, kurde, ty. Ja miałem spośród tych trzech sobie wybrać. Holy moly. No dobra, mamy wilka i szczura. Jak widzimy, wilk tutaj będzie mocny będzie ten wilk, bo ma aż 23. No ale dobra, spróbujmy tutaj coś zrobić. Wilk wylosował, że nic nie zrobi. Natomiast ten tu będzie coś tu kombinował. Ok, wilk sobie siedzi, to my bijmy tego szczura. Ja tutaj też nie wylosowałem jakiejś super kości. O kurde, no dobra, spróbuję jeszcze raz rzucić. Ale bida. Dobra. Zrobimy tą umiejejkę. Ona bije wszystkich, tu dobijamy. Dobra. Umiejejkę. Dobra, może przeżyjemy, mam nadzieję. Leczymy się. Ciekawostka jest taka, że ja mam aż 4 tak jakby rzeczy. 4 ruchy, a oni tylko jeden mają. To jest ciekawe. Dobra. I teraz zobaczcie, mamy złoto, strzały i mniejsze leczenie. I ja tutaj powinienem sobie wybrać spośród tych trzech, a ja cały czas brałem po prostu wybierz, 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 a złoto było chyba zawsze na samym początku, także chyba powoli trzeba zacząć tutaj coś kombinować. Co tu ma handlarz? Handlarz ma tarczę, ma przełamanie pancerza, ma szczęśliwy kamyk, ma pęk kluczy i ma miksturę zdrowia. No ja mam trochę golda, więc na pewno bym się uleczył. Pęk kluczy brzmi sensownie, ale trochę drogi. To też trochę drogie. Dobra, to kupimy. To. A ten szczęśliwy kamyk to kij z nim. Dobra, pogadaliśmy z kupcem. I dotarliśmy do bossa. Dobra, grzybowy dziwaku, zobaczmy, co potrafisz. Okej, Demonikus on się nazywa, powiedział czk, czk, skri. <laughs> Fuj, właśnie na mnie syknąłeś? Niegrzecznie. Okej, spróbujmy zrobić modyfikuj kości. I tutaj, czekaj. Co my tu mamy?
Ekwipunek. Dobra, tu są wszystkie moje te. I co ja mam teraz tutaj? Dlaczego mam cztery różne? A, bo ja rzucam czterema kośćmi, tak? I to są takie jakby ścianki tych kości, tak? Dobrze mówię? No tak, bo to są sześciany, tak? Kość to jest sześć ścianek i tutaj mamy sześć ścian do obsadzenia. Rozumiem. No dobrze. Ja bym tutaj chyba rozegrał to w ten sposób. Ciekaw jestem, czy to jest mądre. 8 obrażeń pancerzowi. Ogłusz cel na jedną turę, jeśli zagrano atak. Dobra, to zróbmy tak. Jedna kość, ta pierwsza nasza kość, to będzie taka kość, gdzie zawsze będzie nam wypadało coś, co bije. Tak sobie to wymyśliłem. Czyli z... A czemu nie mogę? A, zobacz. Mam już 18 na 20, rozumiesz? A jak tak zrobimy? 16. Ile to waży? Gdzie to jest napisane? Nie ma napisanego. Coś mi tu znikło, czekaj. O, jest. Pojemność 5. O, ty dziadu, a to? Coś potrzebuję, co ma pojemność 4. Albo zostawimy sobie po prostu puste. Dobra, ta kość będzie miała... O, na przykład coś takiego. Czy tutaj szansa, że kurde, spora szansa, że wypadnie nam puste, bo to jest 2 do okej, no dobra, trudno. Nie mam za bardzo pomysłu, jak inaczej to zrobić, więc sobie tak wymyśliłem. A, okej, dobra. To tu zrobimy coś takiego. Zanikające leczenie, przełamanie pancerza. Ktoś tam cofa. O, tak zrobimy. I teraz zobaczcie, tutaj będzie dosyć spora szansa, że może nam wypaść coś pustego. Tutaj jest zerowa szansa na tych dwóch. No dobra, nie jestem jakimś tam mistrzem układania takich rzeczy. O, patrzcie, ten grzybek przez to, że jest bossem, rusza się dwa razy. O, tu mi puste akurat wypadło. No dobra, to co? Eliminujemy chyba najpierw tego małego. A później zajmiemy się bossem. O, jak ulali.
Zadaj 8 pancerzowi. Ulecz. I zabij. Oj, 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 oj. Krwawienie. Śmiertelne obrażenie ja tutaj już jakieś mam. Ogłuszmy go na jedną turę. Tego dobijamy. I to robimy. Tu coś płonie aż. Chyba go nie ogłuszyło, coś mi się wydaje. No dobra. Może ja to jeszcze przetrwam, ale wątpię. No niestety. Chcę zobaczyć, co się właśnie wydarzy. Mój wynik to 90. Umiejętności relikty, zabójstwo, majątek, eksploracja. Mam 0 punktów, bo nie oczyściłem piętra. No i co? Lecimy do menu głównego. I tyle, słuchajcie. I to jest cała gra. Nie wiem, co się... Czekaj, wezmę nowa gra. Aha. I po prostu za każdym razem trafiamy do jakiegoś losowego lochu. Ja tutaj zaczynam z 30 życia, 6 pancerza i 20 golda. I jak widzicie, mój rekord to jest 90. I za to 90 ja mam tutaj 90 expa. I jak zdobędę tego expa 250, to wtedy wbiję drugi level na tej postaci i prawdopodobnie odkryję sobie wtedy jakieś umiejętności tego bohatera albo coś takiego. Okej, spróbujmy rozegrać jeszcze jedną rozgrywkę. Ja tutaj spróbuję ją rozegrać jakoś szybciej. Więc będziemy sobie tutaj tak o robić po prostu. Wszystko jest totalnie losowe, pamiętajcie. No te moje kości nie są jakieś najsuperowsze. Muszę sobie chyba ich trochę uzbierać. Użądlenie. Ja tutaj teoretycznie pewnie powinienem się zastanawiać nad tym, co tutaj ten przeciwnik planuje. Tarczowy mur bądź złamanie. Biorę ten tarczowy mur. Przeszukajmy ten powóz, nic tam nie ma. Znowu nic nie ma. 33% szansy na znalezienie jeden raz losowych umiejętności, ale 66% szansy na utratę 10 zdrowia. Aha. Okej, już straciłem chyba dwa razy, bo nie mam pancerza. Odpocznij. Ulecz 8 punktów, ryzykując 25% na zasadzkę. Okej, udało się. Skarb znowu. W lewo nie, prawo, prawo, prawo. 3 razy w prawo. Pozłacany skarb.
6 maksymalnego życia, kolczuga. Dobra, wybieram maksymalne zdrowie. Walka ze szczurami. Widzicie, tamta moja rozgrywka była taka trochę dosyć nieudolna, powolna i taka, wiecie, bardzo dużo tam było czytania, myślenia i kombinowania. Tak naprawdę ta gra polega głównie na tym, że my sobie tutaj decydujemy o tym, jaką tutaj kość wybrać. O, obrońca, zadaj 3 obrażenia i otrzymaj 2 pancerza. Super. Mamy handlarza. Nie mamy za to dużo kasy. Nic mi tu już nie stać. Mogę coś tu zrobić, jakieś zadychę, mogę <laughs> zrobić losowanie, ale mi dycha tylko została, więc bez sensu. I mamy znowu tego grzyba. I co teraz? No ja sobie tutaj raczej nie poszaleję, bo mam mało wszystkiego. No ale mówi się trudno. Może będzie miał jakieś kiepskie rzeczy. Będzie mu losować, zobaczymy. On już ma 30 życia, jak to jest możliwe? Jeszcze pancerza mu trochę zostało. Ciekawe, jakbym rzucił leczenie na niego, czy bym mógł się aż tak pomylić i go uleczyć. Może go pokonam, słuchajcie. Czym on się leczy, kurde? Może jakbym tutaj więcej czytał, bym wiedział. <gasps> O kurde, zaraz umrę. Nie jest dobrze. Patrzcie, nie dobiję go. A, 2 życia mu zostało. No dobra, zobaczcie, mamy tutaj 122. Tym razem dostałem tylko 32, więc jestem tutaj dosyć niepocieszony. Prawdopodobnie za majątek, no właśnie. No dobra. I tak to się prezentuje. Jak widzicie, rozgrywka jest bardzo szybka. Tylko no, ta pierwsza rozgrywka, żeby zrozumieć, na czym polega ogólnie sama gra, to wtedy się troszeczkę z tym schodzi. Ale jak tutaj widzicie, możemy sobie zrobić historię, wrócić sobie, poczytać, co tam zrobiliśmy, jak kości nam się wylosowały i tak dalej, i tak dalej. Fajna gra, powiem szczerze, że taka bardzo przyjemna.
Autorzy tutaj, playtesterzy, proszę bardzo. I tak to się prezentuje, moi drodzy. Wydaje mi się, że gra jest całkiem spoko dla osób, które lubią takie właśnie karcianki, kościanki, takie wiecie, dużo losowości i taką prostotę, mega prostotę, bo tak jak, nie wiem, dla mnie na przykład takie Balatro, czy właśnie ten Luck and Loot to są takie idealne gry, które można by sobie gdzieś tam w podróży albo na kibelku, na Steam Decku ogrywać. Także dla mnie spoko. I za tą cenę 16 zł, czy tam 20 nawet bez tej promki, to myślę, że gra jest do ogrania. Także jeżeli lubicie gry tego typu, no to zdecydowanie polecam. Tyle ode mnie, wielkie dzięki za uwagę, wbijajcie na Discorda, wbijajcie na kolejne filmy. Do następnego.